Nazywam się Łukasz Smoliński, jestem pasjonatem podróży, jedzenia, jestem przedsiębiorcą i blogerem. Wydaje mi się, że zawsze sobie wyobrażałem moje życie jednak na swoim, czyli prowadząc własną firmę. No to było takie mocne przemyślenie, które później poskutkowało tym, że ja jednak w ciągu roku staram się przynajmniej raz pojechać na miesiąc, czy na półtora miesiąca, czy nawet na 2 miesiące. Pasja jest dla mnie czymś, na co jesteś w stanie poświęcić najwięcej czasu. Ja poukładałem swoje życie zawodowe wokół moich zainteresowań, bo moimi zainteresowaniami, moją pasją są podróże, moją pasją jest również jedzenie. Budzę się i z reguły otwieram już albo komputer, albo telefon, sprawdzam to, co się dzieje w social mediach. Kawa, rozmowa z moimi współpracownikami i albo jakieś spotkania, które mam biznesowe, albo praca z komputerem. Na pewno jestem osobą w chwili obecnej zdecydowanie bardziej zajętą, pracującą dłużej. Ja nigdy nie czułem się dobrze w obszarze finansowo-księgowym, dlatego też w pewnym momencie zdecydowałem, że ten obszar należy scedować na profesjonalnego partnera. Skorzystaliśmy z usług firmy Sage. Ja wierzę w jakość. Jakość moim zdaniem jest najtrwalszą, najskuteczniejszą strategią biznesową. O ile w wypadku Babology spełniłem swoje ambicje, jeżeli chodzi o rozwój sieci, o tyle w wypadku DESEO mam ambicje troszeczkę większe, ambicje, aby wyjść z tą marką poza rynek polski, być może eksportować produkty, które wytwarzamy.